Witam Was cieplutko w moim kolejnym filmiku. Tym razem tak na szybko chciałabym Wam opowiedzieć o próbkach kosmetyków i nie tylko, które pozyskałam w ramach różnych akcji i pokrótce o nich opowiedzieć. Oczywiście pod filmikiem znajdują się linki, które będą Was kierowały na strony, gdzie można te próbki pozyskać całkowicie za darmo. Pierwszym z nich jest to krem przeciw odparzeniom, SUDOCREM o pojemności 10 gramów. Jest to krem, który moje dziecko już od pierwszych dni po narodzinach miał stosowany. Ma na celu likwidację zaczerwienień skóry, różnych podrażnień. Także jest to jeden z najlepszych produktów rekomendowanych i bardzo serdecznie go polecam, bo sprawdza się idealnie. Następnie na stronie Johnson's Baby można pozyskać próbki niektórych kosmetyków. Ja otrzymałam 4, między innymi o pojemności 50 ml. Jest to mleczko pielęgnujące, które jest oczywiście hipoalergiczne, zawiera w sobie parafinę dodatkowo powodujące bardzo dobre nawilżenie skóry. Zapach charakterystyczny dla firmy Johnson's Baby, delikatny, który odsyła nas do lat naszego dzieciństwa. Bardzo dobrze się rozprowadza. Kolejnym produktem jest łagodny płyn do mycia ciała i włosów 3 w 1, który również jest hipoalergiczny, bardzo delikatny i łagodny w użyciu. Oraz jeszcze dwie próbki kremów. Te są o pojemności 15 ml. Pierwszy z nich jest to krem pielęgnujący oraz krem przeciw odparzeniom. Myślę, że również w pewnym momencie znajdzie się czas, aby go zastosować. I jeszcze jedna próbka. Są to tabletki, suplementy diety. Ja otrzymałam tabletki Biochrom, które mają na celu regulację i utrzymanie prawidłowego poziomu cukru we krwi oraz zapobiegają podjadaniu. W środku znajduje się ulotka oraz 30 tabletek. Z tego co doczytałam, to zażywa się ją jedną dziennie w trakcie posiłku. I za co jeszcze odpowiadają te tabletki, suplementy diety? Między innymi chrom odpowiedzialny jest również za przyspieszanie i usuwanie tłuszczu oraz wpływają na utrzymanie prawidłowej masy ciała. Także na wiosnę będziemy testować, czy sprawdzą się one, czy będzie nasza sylwetka chociaż troszeczkę <laughs> przypominała tą, która jest na zdjęciu. W takim razie na dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam Wam serdecznie i życzę Wam udanego dnia. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!